Sklep internetowy poleca olejek makadamia. Naturalny olejek makadamia 50 ml. Sklep internetowy Casablanca poleca naturalny olejek makadamia, który jest otrzymywany z niewielkich orzechów drzewa o tej samej nazwie. Drzewa te rosną w lasach deszczowych Australii i Nowej Katalonii. Wysoka koncentracja kwasu oleopalmitynowego, nienasyconych kwasów tłuszczowych, kwasów tłuszczowych omega-3,69, lecytyna sprawia, że marokański olejek makadamia skutecznie hamuje działanie wolnych rodników, regeneruje skórę, chroniąc komórki przed zniszczeniem. Dzięki temu, że naturalny olejek makadamia świetnie się wchłania, jest odpowiedni do każdego typu skóry, choć jego stosowanie poleca się głównie do skóry suchej, łuszczącej się, wrażliwej i dojrzałej. Zdecydowanie poprawia wygląd skóry, pozostawiając ją jedwabiście miękką i gładką. Olejek z makadamii opóźnia procesy starzenia się naskórka, a także doskonale nawadnia, utrzymując go w doskonałej kondycji. Działanie lecznicze produktu olejek makadamia z Maroka polega przede wszystkim na niwelowaniu blizn oraz przebarwień. Można również stosować go profilaktycznie, ponieważ odpowiednio natłuszczona i elastyczna skóra nie będzie pękać i będzie mniej podatna na różnego rodzaju drobne urazy. Naturalny olejek z makadamii jest wykorzystywany w dermatologii, a także do pielęgnacji zniszczonych włosów i paznokci. Łamliwe i kruche włosy nabiorą życia i staną się bardziej sprężyste oraz mniej podatne na szkodliwe działanie czynników zewnętrznych, takich jak silny wiatr, deszcz, słońce. Naturalny olejek z makadamii tworzy na skórze oraz włosach warstwę ochronną, która przypomina filtr przeciwsłoneczny, co dodatkowo chroni przed promieniami UV. Jego ekstrakty kojąco wpływają na naskórek i marokański olejek z makadamii można stosować nawet do masażu obszarów ciała, szczególnie podatnych na powstawanie cellulitu. Atutem produktu naturalny olej makadamia jest także miły, neutralny zapach, dlatego wspaniale sprawdza się jako olejek do relaksującego masażu oraz nadaje się do kąpieli. Olejek z makadamii z Maroko stosowany jest bezpośrednio do pielęgnacji ciała, ale można go też spotkać w składzie kremów, balsamów i maseczek odżywiająco-wygładzających. Naturalny olejek makadamia może okazać się świetnym i szybkim w zastosowaniu kosmetykiem, który poprawi wygląd skóry oraz zniszczonych włosów. Naturalny olej makadamia, który poleca sklep internetowy Casablanca, to świetny i łatwy w zastosowaniu kosmetyk, którego główną funkcją jest poprawienie wyglądu skóry i włosów. Olejek z makadamii posiada wyjątkowe właściwości regeneracyjne.
Dzięki czemu dogłębnie odżywia, a także wygładza. Naturalny olejek z makadamii chroni przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi. Dodatkowe informacje dla produktu naturalny olejek makadamia. Pojemność 50 ml, butelka z aplikatorem. Skład: naturalny olejek produkowany z orzechów makadamia. Kraj pochodzenia: Maroko. Zobacz inne naturalne marokańskie olejki orientalne z oferty sklepu orientalnego Casablanca. Między innymi olejek arganowy, olejek różany, olejek z czarnuszki, migdałowy, kokosowy.